Wędliny.
Jak robili wędliny?
No. Kurde.
No i jak robili wędliny?
Nawet mi się w głowie nie mieściło, słuchaj. Że ta, ta cała ta wędlina, którą my kupujemy,
No.
to, to nie jest tak ucięta z, i z, wiesz. To jest po prostu zmielona, przetworzona, dodają tam jeszcze ten, robiona z tego tak jakby pulpa i to jest wszystko znowu tak jakby złączona. Wiesz. I wychodzi taka wędlina, taka, wiesz, że sobie kroisz plasterki. A to nie jest takie mięso typowe, wiesz.
Aha.
Mięso typowe to jest to, co tutaj, no, przyniosła, wiesz, Wiola, nie?
Wiola. Mhm.
To tam sprawne oko, jak wiesz, zobaczysz, przyjrzyj się, tam widać włókna tego mięsa. To wszystko.
Aha.
A w tych wędlinach, które kupujesz, to nie. To jest po prostu, wiesz, to jest, to jest zmielone i po prostu jeszcze raz później złożone, złączone do kupy, wiesz.
Gładkie jest, tak?
Kurde, bo ja się zastanawiałem właśnie, jak oni to robią, że to jest, słuchaj, w takiej wędlinie jest tyle a mięsa, a tyle różnego rodzaju wody i dodatków, nie?
Mhm.
A ten... No to po prostu, wiesz, tak tylko oszukują, nie? Żeby tylko na wagę iść. Żeby więcej tylko wyszło, nie?
Mhm.
Także oszukaństwo.
Mhm. To się na ten owy robisz.